Po okresie Złotego Wieku, który panował za czasów dynastii Jagiellonów, w roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym drugim umiera ostatni król Polski z tej dynastii, Zygmunt drugi August, po którym zapanował trwający półtora roku okres bezkrólewia trwający aż do roku tysiąc pięćset siedemdziesiątego czwartego. Mimo wyboru nowego władcy, którym został Henryk Walezy, spokój w kraju nad Wisłą nie zapanuje na długo z powodu ucieczki nowo wybranego władcy do Francji, który uciekł potajemnie z kraju na wieść o śmierci swego brata Karola dziewiątego, by objąć tron francuski. Po tych wydarzeniach szlachta ponownie zbiera się w wolnej elekcji, by wybrać nowego władcę Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Zostaje nim władca Siedmiogrodu, Stefan Batory. Skąd się wziął i jak wyglądały jego rządy na tronie polskim? O tym w tym materiale. Aby opowiedzieć Państwu, jak wyglądały rządy Stefana Batorego na tronie polskim, trzeba się przenieść do czasu, kiedy to po ucieczce wspomnianego już Henryka Walezjusza. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym piątym zbiera się Sejm konwokacyjny, który na celu miał wybrać odpowiedniego człowieka na nowego króla. Podczas tego posiedzenia Sejmu wyłoniono dwóch kandydatów, cesarza Maksymiliana drugiego Habsburga, którego popierała większość polskich magnatów, oraz księcia Siedmiogrodu Stefana Batorego, który był popierany przez stronę zwolenników ruchu egzekucyjnego. Po przedstawieniu kandydatów stron podczas Sejmu elekcyjnego, początkowo na podstawie głosów Senatu, został wybrany cesarz Maksymilian, co wywołało oburzenie wśród szlachty i strach przed wzmocnieniem władzy cesarza. Po tym wydarzeniu obóz szlachecki zaproponował oddanie tronu Annie Jagiellonce, której kandydata za męża zaproponowano ich kandydata Stefana Batorego, na co królowa Anna się zgodziła. W rezultacie Stefan Batory poślubił córkę Zygmunta Starego i został koronowany na króla Polski. W czasie początków rządów nowego władcy rozpętała się na dużą skalę wojna z Gdańskiem, która już trwała od czasów Zygmunta drugiego Augusta, gdy on chciał zmusić miasto do posłuszeństwa za pomocą nowo narzuconych praw, które ograniczały kompetencje Rady Miasta Gdańsk oraz zwiększały dominację królewską. Przyczyną wojny był również wybór samego Batorego, którego mieszkańcy Gdańska nie popierali i nie chcieli zaakceptować jego wyboru, co spotkało się z militarną odpowiedzią króla, który oprócz ataku zastosował ostre restrykcje między innymi w handel i majątek mieszczan. W odpowiedzi Gdańsk zawarł sojusz z Danią, która wysłała militarną pomoc w celu obrony miasta. Podczas wojny doszło do krwawych starć, na przykład pod Lubiszewem w roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym siódmym.
gdzie wojska strony Gdańska odniosły dużą klęskę w starciu z królewską husarią. Ostatecznie zawarto porozumienie, które zmusiło Gdańszczan do uznania władzy Batorego i zobowiązał się zapłacić kontrybucję. Zakończenie wojny jednak nie przyniosło długiego pokoju, ponieważ jeszcze w tym samym roku Moskwa zaatakowała Inflanty. W odpowiedzi Polska toczyła konflikt z Rosją bez wsparcia innych państw. Głównym skutkiem braku wspierających państw było brak odnowienia stosunków ze Szwecją, o który Stefan Batory się starał. Aby zrealizować swoje cele, król musiał zdobyć poparcie szlachty, uchwalić podatki i zrzekać się części uprawnień sądowniczych monarchy. Mimo tego król nie załamał się i cały czas rozwijał stan armii, co było owocem powołania piechoty wybranieckiej oraz ustalenie dokładnego strategicznego planu wojennego. Działania w Inflantach miały na celu odwrócenie uwagi wojsk Iwana Groźnego, co miało zaskoczyć Rosjan. Wojska Batorego wkroczyły do Rosji aż tak, że doprowadziło to do spustoszenia wielu rosyjskich miejscowości. Jednym z pierwszych sukcesów Polaków było zdobycie twierdzy w Połocku, a później zajęcie wielu kolejnych twierdz i zamków. Całym finałem wojny była bitwa pod Pskowem w tysiąc pięćset osiemdziesiątym pierwszym, która doprowadziła do wielkiego zwycięstwa Polaków oraz odcięcia Moskwy od Bałtyku. A wojna zakończyła się rozejmem w Dżemie Zapolskim, która doprowadziła do całkowitego porozumienia z państwem moskiewskim. Po sukcesie związanym z wygraną wojny. W Polsce jednak nie ustał spokój, bo wzrosła nieufność szlachty wobec króla, co przyniosło bunt szlachty z magnatem Samuelem Zaborowskim na czele, który został skazany na ścięcie za bunt przeciwko władcy. Sam spór został zakończony niespodziewaną śmiercią króla w tysiąc pięćset osiemdziesiątym szóstym roku w Grodnie, co doprowadziło do kolejnego sejmu elekcyjnego.